Czy Chad drugi, syn Chada pierwszego, będzie prawdziwym Chadem, to się przekonajmy, chociaż nasz Chad obecnie ma pięćdziesiąt trzy lata, ale fajnie się zapowiada przyszłość naszego Bizancjum, ponieważ jego syn jest dziedzicem Bizancjum i jest dziedzicem Bułgarii. I uwaga, proszę was bardzo, postaramy się e, zabić naszą żonę, która e, jest tutaj problemem naszym, ponieważ okazuje się, że ona miała lovera i chyba jedno czy dwójka dzieci to nie jest moje dziecko. A, ziomek nie żyje, bo go chyba zabiłem w międzyczasie, tak. E, no i już nie ma lovera, bo nie żyje. Ale no ona jest problemem, bo mnie wkurzyła tym loverem, a nasz władca jest dobrym tutaj e, intrygantem, więc się go pozbędziemy. Ją, jej pozbędziemy. A druga sprawa jest taka, że w Councilu nie mogę wykorzystywać żony do jakiejś tutaj mi pomocy e, z państwem, ponieważ ona ma własne państwo. I ona ma ten sam problem. No to w takim razie rozwiążemy ten problem u jednej i u drugiej strony, <laughs> po prostu przekupując e, i ściągając sobie ludzi, którzy mogli nam pomóc z zamordowaniem jej. Dodatkowo jak nasza żona ma kochanka, to my też składamy się, staramy się o kochankę. I o tą tutaj panią dwudziestoletnią, która jest e, tutaj panią z Salerno. Nie wiem, czy ona ma dziecko z nami, w sumie już nie pamiętam, ale chyba też jakiegoś dzieciaka na boku mamy. Ale nie tylko tym żyje król przecież, prawda? Prawda? E, król żyje na przykład też wypowiadaniem wojen o taką e, dużą Bożą Mołdawię, którą tutaj teraz, proszę bardzo, atakujemy. A pewnie się zastanawiacie, co się stało z wojną domową, która e, była... E, o, coś się tutaj... Awkward interaction, ale jednak nas polubiła. E, która była sobie w poprzednim odcinku, co nie? Na koniec, e, z naszym władcą. E, jest taka, że wygraliśmy ją. O, tak jednak dzieciak jest nasz. E, wygraliśmy ją, ale to był problem, ponieważ mieliśmy jedną wojnę domową, mieliśmy później drugą wojnę domową, mieliśmy wojnę z chłopami i skończyłem tę wojnę w odwrotnej kolejności. Najpierw skończyłem chłopów, później skończyłem drugą wojnę domową, na koniec pierwszą. Ta pierwsza się ciągnęła troszkę, ponieważ przy trzech wojnach domowych nie wiedziałem, kto jest gdzie tak na serio. I myślałem, że podbijałem pierwszą wojnę domową, a podbijałem drugą wojnę domową i o, ta pierwsza wojna domowa zdążyła mi zająć całą Anatolię praktycznie, ale my się do nich wbiliśmy, jak załatwiliśmy problemy e, z chłopami z pierwszą wojną domową i było pyte. W międzyczasie nasza żonka nas woła, ma bunt w kraju i my, szczerze mówiąc, odpowiemy na pomoc e, z tego powodu, że to w końcu będzie naszego syna, e, w końcu będzie nasze, no bo jednak e, tytuł Imperium jest nad tytułem króla Bułgarii, czyli to będzie Imperium Bizantyjskie. I dlatego wypadałoby wysłać troszkę ludzi. I uwaga was, proszę ba- bardzo. I nasza żona wzięła i umarła. O, widzę, że tutaj coś się uwolniło. Będzie trzeba wtedy to później... O kurde, ale jak jeżeli to przejmiemy, to ale nas to wywali w pizdu, cholera. W W cholerę no. E, niestety nam zabrał te, te chwilowo, tak? E, te Filoponisy i rod, ro, Rodoposy, to tutaj jest na południu. Ale my to odbierzemy z czasem, nie martwcie się. Ja się nie martwię na przykład. No i cóż, nasz władca nie ma żony. Jako że mamy już swoje lata, to sobie pozwolę wybrać jakąś żonę pod statystyki zamiast pod e, sojusz. E, dzięki czemu, dzięki tej żonie pod statystyki, mamy teraz zarówno opcję, żeby podboostować się ładnie w stewardshipa, jak i w intrygi. No i naszemu synowi jeszcze Nitra się zbuntowała. Kurna mać, będzie trzeba tutaj ogarnąć to wszystko, ale no wiemy, jakie są początki. E, nasz władca też nie miał kolorowych początków, jak przejmował e, <laughs> państwo po ojcu i to jeszcze za ojca te problemy wyskoczyły, tak to jak u matki w tym przypadku. Ale jeden z naszych synanków niestety zmarł i nasz król chyba będzie pijokiem, mi się zdaje, z tego powodu. Tak, alkohol zawsze w takich przypadkach pomaga. Nie no, akurat jajcuję teraz tak na poważnie, no nie, lepiej w ogóle nie pić alkoholu. Skoro nasz władca jest alkusem, trzeba z tego skorzystać, żeby się ostresować. Hik! Trzeba... A to zaraz zorganizuję imprezę, bo jesteśmy jednak na minusie w takim razie. To niedługo się napijemy na porządnie w takim razie. No i zyskujemy kolejne tutaj tereny, które... Nie, one, one chyba nie należały tak daleko do Cesarstwa Rzymskiego kiedyś. Może dotąd, ale nie tutaj raczej. Ale my je posiadamy. To bogatemu zabroni. To cesarzowi Bizancjum zabroni. No dobra, jedne wojny się pokończyły, inne się zaczynają. Coś się kończy, coś się zaczyna. Jebać disa, skurwysyna. O chuj, mój własny syn próbował mnie zabić. O ty skurwysynie, a ja go nie mogę, bo jest moim dzieckiem. Kurwa, on własnego starego może zabić, a, on, a ja dziecka nie mogę. Co za dyskryminacja. Przepraszam was bardzo. Dobra, jak mówiłem, że idziemy pić, to będziemy pić. Idziemy chlać, zwołujemy ludzi. E, czas na zabawę, elo podczas wojny. O nie, już coś się tutaj nie podoba. A chuj z tą imprezą i tak, tak nie lubię imprezować. Co to byłby za odcinek bez klepania muzułmanów, co nie? Ło skurwesyn. Ziomek z Afryka, gdzie Murzynek Bambo mieszka, chce <laughs> zająć kurwa Sycylię. Co oni są pojebani? On myśli, że ma szansę ze mną? Słuchaj gościu, w dwa miesiące kurwa zajmuję tą prowincję, niszczę kurwa każde, każdą armię, co tutaj jest, tak? I ja kurwa do ciebie płynę. Wydam każdy kurwa pieniądz, żeby przypłynąć i ci kurwa wpierdolić. A nie, dobra, rozumiem, on miał sojuszników, przepraszam was bardzo, a ja o tego nie zauważyłem, już popłynąłem. Fuck, to trzeba wezwać moich sojuszników w takim razie, na to wygląda. Okej, okay, jest bitwa z nimi. Moi byli bardzo głodni podczas tej bitwy, ale wygrali pierwszą. Ale przybyła druga armia i z tej bitwy to trzeba się akurat wycofać kompletnie. No niestety na morzu ciężko jest wyżywić taką armię. No mimo, że mogli łowić łyby, jak papież to robił. Ale tego nie robili i musieliśmy z drugiej bitwy się wycofać niestety. Idziemy się bić ponownie, teraz oni głodują, to jest bardzo dobra informacja. O chuj, podwójna, jeszcze jakaś wojna mi wskoczyła teraz, god damn it.
Ale udało się. A, to są wikingowie, którzy ponownie płyną. E, był event wcześniej i ja wcześniej wpierdoliłem tym wikingom. E, mamy trzy opcje. Mamy po prostu opcję powiedzieć im elo, napierdalamy się, chociaż nie wiem, czym się różni ta od, te, od tej opcji. E, mamy opcję, żeby zgodzić się, że oni okej, osiądziecie, tu jesteście moimi wasalami. Będę się napierdalać. I to ziomek ze Szwecji aż przybywa, żeby zająć te tereny, co my od Mołdawii wzięliśmy. Ło skurwesyn, ile on ma ludzi? dwanaście koła! dwanaście kurwa koła ma skurwesyn, ja pierdolę. Dobra, żeby to wygrać, musimy być jak Tommy Lee Jones w Ściganym, żeby wygrać jedną i drugą e, wojnę. Więc od razu się wpierdalamy do nich do terenów. Teraz to my przeprowadzamy kontr kurwa dżihad. Co oni tam mi chcieli zrobić na tereny. I rozpierdalamy im armię, jolo. No i przegraliśmy bitwę, fuck! Jednak dobra pozycja defensywna dała im wiele. I kolejna przegrana, kurde bele, co się dzieje? Nie mogę ich dorwać, żeby ich pokonać. Dobra, udało się, udało mi się wyczaić dzień, gdzie część ich armii odpłynęła, a druga część nie. I dorwaliśmy, kurwa, tą część armii, co jeszcze nie odpłynęła. Natomiast tą drugą, e, ta druga wróciła z spóźnieniem i też zostali w pierdol, dobrze. No i nasz władca zmarł. Słuchajcie, nie, nie, nie zostawię tak tego bez rozwiązania. Musimy rozwiązać, czy następny władca, właśnie, czy połączyła się Bułgaria? Tak. Połączyliśmy Bułgarię z... O chuj! On zaraz się zabije. Ja pierdolę. On jest zestresowany w chuj. Nie ma żony jeszcze. God damn it. Słuchajcie, nasz władca jest sadystą. To sprawia, że tortury na dzieciach go stresowują. Jest to poświęcenie, na które jestem gotów. A sorki młody, sorki, że w, trzech, w wieku trzech lat ci napletka odciąłem, ale no shit happens, no. To jesteś Żydem. Dobra, wielka bitwa w Afryce i udaje się, udaje się z tymi dżihadystami e, wygrać. Bardzo dobrze. No niestety przed wikingami trzeba się ukorzyć. Też mi się to nie podoba bardzo, no ale shit happened. Nie jesteśmy w stanie prowadzić dwóch wojen naraz. Nasz dziadek byłby w stanie i by najebał im wszystkim, znając życie. Ale to niestety wbili się jako, jakiś dobrze się zgadali, że płynęło się było ponad trzydzieści tysięcy ludzi do walki. Jednak ciężko. Słuchajcie, popłynąłem bezpośrednio do Arabów spuścić im w pierdol, bo mnie wkurzają. I Araby przychodzą się bić w bitwie w takim razie. E, spuszczam im łomot. Niedługo chyba wygramy tą, ten cały dżihad. Kurna, no nie spłaci się, no ja to wy, na ten dżihad wyjebałem kilka tysięcy dukatów, żeby się bronić przed nim. Nie ma chuja, żeśmy się wybronili. Dobra, przynajmniej udało się zająć tą prowincję. Kończymy. A, nawet pieniądze, pieniędzy nie dostałem. Nie wiem, co ja dostałem, nie przeczytałem warunków pokoju, ale dobra. Po, po prostu dali papierek, to podpisałem i tyle, tak z przyzwyczajenia. Dobra, wiecie co? Planowałem kończyć, ale jest tutaj takie jedno miejsce, które nie daje mi spokoju. Nazywa się Wallachia i chętnie bym ją zajął, patrząc, że mają tylko dwa tysiące wojska i praktycznie brak żadnych sojuszników. No i tam zaraz wbijamy. Wojsko jest zmęcz-, powiedzmy zmęczone wojną, jedni to tak nazwą, ja to nazwę e, pełne weteranów.
<laughs> No i nasz władca się zachorował. E, naturalnych powodów trzydziestu ośmiu lat z wieku już zginął. No i toczymy dalej jako nasz następny dziedzic. Ko-, kim jesteśmy dokładnie? Basileus Belisarios of the Byzantine Empire. Słuchajcie, on się zapowiada bardzo fajnie, jest dobrym intrygantem, pójdziemy jak najbardziej w intrygi. Wiecie, tutaj napłodzimy kogo popadnie, pozabijemy kogo trzeba i w ten sposób osłabimy wrogów. E, na to przynajmniej liczę. I to się nazywa zabawa w Bizancjum. Słuchajcie, idziemy w wojnę domową. Połowa naszych kurwa wasali nas chyba opuściła, poszła sobie w dupę. E, kurna, no musimy porobić jakieś sojusze szybko, żeby kogoś ogarnąć, kto nam pomoże. I czy zabijemy jednego z tutaj z pretendentów, czy jednak się nie uda, czy jednak to się wyda? Uh, you got city attempted member, uh, murder. Kurde, no wydało się niestety. Dobra, mamy sto procent o Walachię. Tyle chociaż się połączyło na razie naszego państwa. Mamy ponad w ogóle, ponad domenę, tego nie zwróciłem uwagi. Będzie trzeba tą domenę poczyścić w takim razie, dać na przykład synowi tereny, których nie chcemy. Jeszcze mnie ekskomunikowali! Mój kurwa Almolner tutaj, ja pierdzielę. Chuju, jak mogłeś mi to zrobić? Czemu nie, nie upilnowałeś tego? Będę musiał zabijać ludzi na lewo i prawo w takim razie na to wychodzi. Co za pojebana akcja, moja ciotka, moja e, żona i moja przyjaciółka chyba z kimś się jebała na boku. O ty chuju jeden. Fakt, się pojawiła jeszcze frakcja, która chce niepodległości. Nieładnie. No i słuchajcie, ja się nie poddam <laughs> wojnom domowym, ja ich mam w dupie. Będę walczył do ostatniego pieniądza, jakiego mam w banku, god damn it. No i znowu się nie udało gościa zabić jakimś cudem, nie wiem czemu, nie wiem, miałem... Kurwa, na początku jak zaczynałem z Kima miałem dziewięćdziesiąt pięć procent szans i teraz chuj. Jeszcze kolejny Dangerous Faction, tak, Bul- Bulgarian Orthodox, por... Kurwa chuje. Okej, mój ziomek tutaj dobry chyba ten pan Leon, patriarcha, mi pomógł się rozwieść tą, e, tą tutaj moją żoną <laughs> poprzednią, którą nie chciałem. I mamy szansę może zrobić jakiś sojusz, no liczę już, że, że coś chociaż z tego wyjdzie. Kurde, Kingdom of Nubia tylko, Asturias, ja pierdzielę, albo kogoś z Hiszpanii, albo czornych muszę tutaj wołać. A dzięki temu małżeństwu udaje się kurwa spłacić długi. Dobrze, moje wojska nie da lepiej walczyć. Dobra, słuchajcie, raz kozie śmierć, robimy coś, czego mój władca się nauczył, czyli kurwa porywać ludzi. E, zestresujemy się, że ja pierdolę, ponieważ jesteśmy e, greedy, z tego, <laughs> no i to rozdawanie pieniędzy nie jest dobrą opcją dla nas. Ale zrobimy to, zrobimy to kurwa, żeby po prostu go porwać, mojego brata. Jest! Kończymy jedną wojnę domową. Sukces! Teraz czas się zająć kolejną. E, tutaj mamy jeszcze w Anatolii jeden buncik. I później zrobię sneak attack, postaram się, jeżeli ten buncik zrobię, pójdę do Sycylii bezpośrednio bić się z bratem. Podczas wojny zobacz, pokażmy wasalom, że jednak możemy prowadzić normalne życie i zwołajmy imprezkę, której mam nadzieję się ostresuje troszkę. Fuck!
Atakuje nas kurczybyk. To będzie już niezwykle trudne, żeby tym się zająć. Nie wiem, jak jeszcze gościu z dwunastotysięczną armią leci na mnie. No widać, Arabowie nie pozwolą normalnie żyć w Bizancjum tutaj. No słuchajcie, powiem wam szczerze, jesteśmy w dupie, kurwa. Nie dość, że prawdopodobnie nie wygramy z... O, jeszcze trzecia wojna. Och, fuck. I to jeszcze wikingowie idą. O, to Bizancjum, co nie? Kurna, wiecie co ja zrobię? Wiecie co ja zrobię? Nie spodziewacie się tego, co ja zrobię. Nie, nikt się nie spodziewa tego, co ja zrobię. Nikt się, kurwa, tego nie spodziewa. Poddałem! Poddałem państwo. Znajduję się teraz. Jestem królem Tesalonik. Bizancjum samego jako tako nie mam. Ale to nie są, kurwa, już moje wojny. <laughs> Kurwa tak, nie mogę się odbić jeszcze raz po prostu do dna. Słuchajcie, to jest człowiek, który jest od intryg, co nie? Żadna intryga do teraz mi nie wyszła. Porwanie nie wyszło, morderstwo nie wyszło, nic mi nie wyszło. Czy myślicie, że mu się coś uda? Czy myślicie, że to był ten sprytny ruch, który definiuje właśnie jego intrygi? Czy chcecie zobaczyć w kolejnym odcinku? Dajcie proszę znać w komentarzach i ocenach pod filmem. Na razie, cześć, pa!